Polowali w Case Simulator na Dragon Lore'a, słuchajcie. Mam nadzieję, że się uda. No, ja sprzedam. Pokażę wam moje itemy. Mam jakieś dobre. Najdroższa jest moja snajperka. Za 200 dolarów. To jest nieźle. 800 zł ponad. Dobra, więc może mi wypadnie ten Dragon Lore. Jakby mi wypadał Dragon Lore, to kurde bym się chyba zabił, nie? Wiecie, to jest najrzadsza broń w grze generalnie. Nie ma. Nie ma rzeczy broni. Kurde, chciałbym bardzo dropnąć tego Dragon Lore'a. Kto dropnął Dragon Lore'a, o ile w ogóle w to gra, to niech napisze w komentarzu. Kurka. Nie mogę dropnąć. Reklamy, czekajcie! Ja już jestem z powrotem po reklamie. Był Dragon Lore. Tylko że go nie mam, ale widziałem, było czerwone, a on tylko jest czerwony. Nie mogę dropnąć tego zasranego Dragon Lore. Kurde mać. Come on. Otworzymy jakieś 500 skrzynek i dalej go nie mam. Ciągle seluję te postacie. Znaczy te bronie. Był Dragon Lore, ale już go minąłem.
Kur... Nie mogę dropnąć tego Dragon Lore'a zasranego. Jaki on musi być rzadki, że ja go dropnąć nie mogę. To jest jakiś nierealne do dropnięcia. Yeah. Nie mogę dropnąć tego zasranego Dragon Lore'a. Kurde no. Ten odcinek będzie do 10 minut, nie? I wy sobie 7 minut będziecie oglądali nudy. O kurde, fajnie, bo Knighta dostałem. Aha. Wbijamy ten film do 10 minut. Są 4 minuty i nic. Reklama, zaraz wracam. Dobra, ja już jestem po reklamie. Szlak mnie zaraz trafi. Polowanie się może nie udać. Kurczę no.
You got the right one. Let these bitches know, nigga. Brooklyn.
Nie umiem trafić legendy, tak to ciężkie jest to trafić. Dragon Lore jest tak ciężki. To zgadnij jaką piosenkę w komentarzu z kozakiem. People not sure. Nie umiem trafić legendy, tak. Nie umiem trafić legendy. Nie trafisz i tak.
Reach from the 69 like Tekashi, call him Poppy, word the ASAP, keep me rocky. I'm from New York, so I'm cocky. Say he fucking with my posse, caught me Chloe like She keep his pussy in Versace. Said I'm pretty like Tanashi. Put it all up in his face. Did I catch a case? Pussy gang just I never leave a trace.
Nigdy tego nie trafię.
Face is greasy ass for days.
Chcę Dragon Lore'a już.
I just sit back and when he done, I be like, yo, how to taste? Yo, how to taste?
Jezus Maria, ja już w tą grę gram pół godziny i dalej go nie trafiam. Nie? Jak jeszcze nie nagrywałem odcinków, chciałem z tego nagrać odcinek. Ale nie mogłem dropnąć i stwierdziłem, że nagram opening. I myślałem, że w tym openingu mi dropnie ten Dragon Lore.
Fuck with chit chat, AC just out.
Bo zawsze mam farta na filmikach. Reklama, zaraz wracam. Taka szybka reklama. O, jest! Nie! Nie wierzę w to! Jaki pech! Jaki pech! O mój Boże! Nie wierzę w to. Nie. Nie wierzę. Jaki pech. Jezus Maria. To już miał być mój. Nie. Głupie gówno. Jezus Maria. Jakie to już było bliskie. Nie wierzę w to. Nie wierzę. Jaki pech. Dalej w to nie mogę uwierzyć, że go nie mam. Bo Master jest za niedługo na kanale. Kurde. Nie mogę trafić. Come on. Po prostu była najgorsza rzecz na świecie. Już myślałem, że będzie ten Dragon Lore. O, si, ona waranga. Elite Master. O.
Yeah, I'm gonna take my horse
The old town road gone.
ride till I can't no more. I'm gonna take my horse to the old town road. I'm gonna ride till I can't no more.
Czekajcie, reklama. Dobra, lecimy dalej ze skrzynkami. Właśnie wypada ten Dragon Lore, słuchajcie. 10 minut zmarnowany, tak można by powiedzieć. Poradnik, pozdro. Dobra, ostatnia skrzynka. Zaraz będzie ostatnia skrzynia. Proszę, proszę. Ona jest droga, w ciul, 82 dolary kosztuje. Ale walone to. Tyle tylko otwierałem. No i ostatnia, już ostateczna. Proszę. Nie, kurde. Dobra, słuchajcie, jeśli zostawicie dwie łapeczki w górę pod tym filmikiem, ustawmy dwie, bo w sumie, albo trzy, niech będą trzy łapeczki w górę i robię kolejną część polowania na Dragon Lore'a. Cześć.